Three, two, one.
Morning.
Szymorning.
Czyli Szymon Majewski w Radiu S K.
W Radiu S K.
Nie byłem pijanym kierowcą i tego nie polecam.
No ja też nie, zdecydowanie.
Nigdy nim nie będę.
Ja w ogóle nie byłam kierowcą przez trzy dni, jakoś tak się złożyło.
Potępiamy motoidiotów, którzy piją i wsiadają.
<laughs> Jejku, jakie przesłanie od razu.
Jaki ostry jestem, co? Nie, bo znowu, do, wiesz co, przeczytałem, że ośmiuset, że ośmiuset i ja zaraz sobie myślę, wiesz co...
Naprawdę, Szymon, ten boks cię zmienił. Ponad tysiąc, co ty mówisz?
Tak, poczekaj, ale ja, no tak, ale to jeszcze były wyniki tam chyba sprzed dwóch dni yy, i się zastanawiam nad tym, ilu oni nie złapali, wiesz.
No moim zdaniem
Ilu tak dowozi te matki, dzieci, wiesz.
Słucham?
Grzeją u was?
Grzeje.
A wiesz, że wczoraj miałem propozycję pozdrowienia przez radio.
na niego patrzy.
Ale no nie mogłem, powiedziałem, że nie możemy.
W sensie, że ktoś ciebie pozdrowi?
Nie, dziewczyna podeszła do mnie, bardzo sympatyczna i powiedziała, uśmiała się, powiedziała, że słucha, no, a, bo ja nawet nie spytałem o imię, żeby powiedziałem, że nie możemy.
No to pozdrów ją. No to pozdrów. Ale ty jesteś typowy mężczyzna, nawet o imię nie spytał, no naprawdę.
No przepraszam, no. Ale bardzo miła była, to ja pozdrawiam, no. Teraz dobra, słuchajcie, wszystkie miłe dziewczyny.
Pozdrawiamy wszystkie słuchaczki miłe.
You gonna got some fine, we gonna go into the rockets.
Kasia Tusk, ona studiuje seksuologię, nie wiem czy wiesz, Szymon już robi podyplomowo seksuologię.
Ona może, tata jej pozwolił?
No, ponoć tak. I ona ostatnio namawiała kobiety, żeby pokazywały piersi, że nieważny jest normalnie rozmiar, ale okazuje się, że nawet Kasia Tusk ma kompleksy.
Ja też zawsze jej do tego namawiam i, i, i z reguły to się udaje, tak, tak.
<laughs> I pokazują. Otóż Kasia Tusk powiedziała tak. Lubię swoje długie włosy, oczy i to, że jestem drobna, tylko nosa nie lubię, bo za bardzo przypomina mi ten, który ma tata.
Tak. I ja chcę powiedzieć jedną rzecz. Tata, pan Pinokio, utrze jej za to nosa. Najważniejsze jest, by gitara.
W ogóle nie miała strun.
Ten na gitarze porządnie łoi. Kto jest?
Ładną dziewczyną, zgrabną, która stoi.
Poranek numer jeden w Polsce.